Okazuje się, że zawsze jak zakładam tą koszulkę, to zdarzają się rzeczy ciekawe. Zakryj nos, bo wchodzisz teraz na bulwar. Tak ja wiem, że noszenie maseczki w ten sposób nie zapobiega niczemu. Bulwar Sabana Grande i on się tam ciągnie. A to jest jeden z bardziej charakterystycznych budynków Caracas, czyli La Previsora. U góry napisane Gobierno Bolivariano de Venezuela. To jest, z tego co mi mówili, budynek chyba jakiejś e, ubezpieczalni. C C S to jest Caracas, skrót od Caracas, to jak Warszawa to jest W W A, Kraków to jest K R K, Tarnów T R N, T R N. Tak, Caracas jest C C S. To powstało niedawno, jakieś dwa miesiące temu. Eee, to tutaj postawili, oczywiście to jest sztuczna, sztuczna zieleń, ale fajnie się prezentuje. Wyobraźcie sobie, że szłam z maseczką tak i jakiś chłopak mnie upomniał: zakryj nos, bo wchodzisz teraz na bulwar. Bardzo mi się podoba e, często język hiszpański, bo na przykład to, czyli maseczka, można by powiedzieć mascarilla, ale tutaj przynajmniej w Wenezueli dużo częściej ludzie już nazywają to tapabocas albo cubrebocas. I teraz tak, bocas to jest buzia, tapar i cubrir to jest zakrywać, więc tapabocas, cubrebocas. Tutaj pan się ustawił na murku z papierosami i sprzedaje. Dużo ludzi na ulicach właśnie sprzedaje papierosy w ten sposób, albo na sztuki, albo paczkami. Z reguły na sztuki ktoś podchodzi, kupuje papierosa, odpala, płaci i idzie dalej. Jestem w kolejce do apteki, do drogerii, w zasadzie apteka, drogeria. No i jakby e, jest kolejka, jest jakiś tam powiedzmy dystans taki pięćdziesięciocentymetrowy. Ludzie się bardzo nie przejmują, maska obowiązkowa, przed wejściem będą oczywiście sprayować żelem antybakteryjnym, żeby wejść. Niektórzy w sklepach, przed wejściem do sklepu mierzą temperaturę takim pistoletem, ale to nie jest standard. No i tak, no i, no i czekam, żeby wejść do apteki.
Sprawdzę temperaturę na ręce, nie na czole. Tam jest część apteczna. Tutaj jest drogeria, to takie trochę powiedzmy jak nasz Rossmann. Ale jak ktoś pyta, czy są leki, no to podstawowe są. Jakichś specy- specyficznych, specjalistycznych leków, czy są tutaj, to nie jestem w stanie jak sprawdzić, bo nie wiem, nie znam się. Ale te podstawowe oczywiście są. To kosztuje trzy dolary. Ibuprofen dwieście miligramów, dwadzieścia tabletek. piętnaście złotych za coś takiego. I to jest w produkcji, oczywiście, tu jest napisane, Wenezuela, Caracas. To nie są żadne zagraniczne tabletki. To jest coś takiego, oni też używają jako przeciwbólowe. W Polsce nie ma czegoś takiego, nie widziałam. Acetaminofen. Coś też przeciwbólowego jak ibuprofen, tylko acetaminofen. dziesięć tabletek. Tańsze, bo kosztuje półtorej dolara za dziesięć tabletek. A tu jest jakiś na migrenę. Też acetaminofen. I kosztuje trzy dolary. Więc sami widzicie, że ceny, no, jest drożej niż w Polsce. A tutaj nie ma takiego czegoś jak płyn do mycia naczyń. Znaczy, może są, ale nikt tego nie używa. Używa się takich płynów w kostce. Coś takiego. To się otwiera. I gąbka się zanurza w tym. I tak się myje naczynia, słuchajcie. I tak nie tylko w Wenezueli, ale i w Kolumbii, w całej Ameryce Środkowej też w ten sposób myje naczynia. Nie ma płynów, jest kostka do mycia naczyń. Sprawdźmy pastę do zębów. Colgate, coś co znamy w Polsce. Tutaj kosztuje trzy dolary. Ponad trzy dolary. E, czyli co, dwanaście złotych. Tak najwięcej e, marek kosmetyków to są takie marki w ogóle nieznane, które pierwszy raz widzę i prawdopodobnie ostatni w życiu. A to wszystko są jakieś marki. To akurat nie jest.
Wszystko to jest mi nieznane. No ale na przykład zobaczcie to. To jest produkcja wenezuelska. Cena taka sama jak i tego dezodorantu Nivea. No dobra, tego jest może więcej. Kolejny. Jest kolejny. Także tutaj do kasy jest, jest ustalone nawet więcej niż metr odległości między ludźmi, więc zorganizowane jest dobrze. W każdym sklepie, jak coś się kupuje, przy kasie zawsze tutaj pytają się o numer dowodu. Już drugi raz zdarza mi się, że coś kupuję sama. Oczywiście nie mam dowodu wenezuelskiego. I e, pytają się mnie przy kasie número de cédula. I ja mówię, no tengo, nie mam. Patrzą się na mnie, ale no jak to nie masz? Ja mówię, no nie mam, nie mam, nie mam dowodu wenezuelskiego. I słuchajcie, że każą mi podać numer paszportu. I ostatnio w sklepie w supermarkecie podam numer paszportu e, ze zmienioną ostatnią cyfrą, bo stwierdziłam, no nie no, czemu mam podawać swój prawdziwy numer paszportu? Jeszcze mnie zaczną kontrolować albo, albo nie wiem co. No i pani rejestrowała mój numer paszportu i oczywiście kazała, kazała mi podać swoje imię i nazwisko. E, przepraszam wszystkie Anny Nowak, <laughs> które istnieją, ale no nie podałam swojego prawdziwego imienia i nazwiska. I ja nie wiem, do czego oni wykorzystują te dane. Wydaje mi się, że na pewno potem muszą mieć jakiś, nie wiem, spis, spis może nie, ale wiecie, wiecie jak jest łatwo kontrolować czyjeś zakupy, kto co kupuje, ile wydaje, to jest, yy, to jest oszałamiające. Jeszcze na ten temat z nikim nie rozmawiałam i nie pytałam, ale nie za bardzo mi się to podoba. Także pozdrawiam wszystkie Anny Nowak. Da esto, a ver. ¿En cuánto las tiene?
A un dólar, mami, cada uno.
Bien. Bueno, muchas gracias. Que le vaya bien, chao.
A ti, mami.
A tutaj powiedziałam, że nie wyjadę z Wenezueli, dopóki nie spróbuję McFlurry o smaku pirulin. Pirulin to są takie rurki z... One są oryginalne z kremem czekoladowym. Akurat tamte były z kremem kokosowym. Ale jest jeszcze McFra-, McFlurry, pirulin, czekoladę, więc to jest coś, czego jeśli ja tego nie spróbuję, to nie mogę stąd wyjechać. W każdym kraju gdzieś w McDonaldzie zawsze jest jakiś smak, którego nie ma nigdzie indziej na świecie. W Holandii próbowałam McFlurry o smaku stroopwafels, czyli tych wafli z karmelem. Na każdym rogu, jak gdzieś są śmieci, to zawsze są tak rozgrzebane właśnie, bo ludzie, którzy faktycznie nie mają pieniędzy, nie mają co jeść, rozgrzebują śmieci, żeby znaleźć jakieś wyrzucone kromki chleba, trochę jedzenia, no i jedzą, jedzą ze śmieci. Więc na każdym rogu, gdzie są śmieci, są właśnie tak porozgrzebywane, pootwierane i porozrzucane. Ole, ole. To jest właśnie główna ulica Avenida Libertador. Byliśmy na głównym bulwarze, a to jest główna ulica, najbardziej ruchliwa. Wszystko to są kraty, aż nawet do najwyższego piętra. Bo e, pomysłowość złodziei nigdy nie zna granic, więc aż do dziesiątych pięter wszystko jest w kratach. W całym Caracas. Budynek Chaveza. Kilka bloków takich apartamentowców powstało właśnie sponsorowanych przez Chaveza. Obecnie tam nie mają wody w tym budynku. Pisane jest, że do wynajęcia. Se hacen viajes, czyli się przewozi, przewozi się ludzi właśnie na pace z tyłu. Oczywiście dużo taniej niż jakieś tam taksówki. Chcę pokazać park, który jest w zasadzie za rogiem od, od tego, gdzie, gdzie mieszkam, który ma bardzo ciekawe graffiti. Myślę, że niespotkane nigdzie indziej, w, in, w żadnym innym kraju na świecie. Takie, powiedzmy, bardzo, bardzo naftowe graffiti.
Najfajniejsza jest ta część, bo tu się czuje człowiek, jakby szedł przez jakąś dżunglę. A tu chcę wam pokazać, jak pracują nad naprawą internetu, którego nie ma dziesiąty dzień Wi-Fi. Siedzą w dziurze dziesięć dni i próbują naprawić kable. K N T V. No i właśnie mówią, że dwa tygodnie będą tak naprawiać. Ja mówię, no powinni by takiego polskiego robotnika wziąć, to mieliby załatwione w dwie godziny. A tak to trzeba czekać dwa tygodnie. Nikomu się nie spieszy, bo to jest jedyna firma dostarczająca internet, więc jest praktycznie bez konkurencji. Dzwoni do mnie Robin, e, mówi, jestem przy piekarni, mam na wyciągnięcie ręki kilka papug. Wiem, że ty polujesz na papugi, więc czekam na ciebie. Przychodź, bo karmię je i, i idę, idę właśnie zobaczyć te papugi. Że tak, tak sobie normalnie yy, stoimy, ruch jest normalny na ulicy, wszystko normalnie, a papugi sobie normalnie wcinają. Tak, jestem blisko, prawie na wyciągnięcie ręki. Nie boją się. Są trzy, więc jedna jest nie do pary. Tamte dwie są razem, tu plują na mnie resztkami z migdałów. Dobrze, że nie drugą stroną ciała. Póki co. Nata wcina sobie tutaj. Pero mira qué bicho. No, ma rogi takie, że uhuhu. Wow. Ay, ¿qué vas a hacer con él?
No. Mają tak silne dzioby, że to rozdziobywują.
Ni, no, ni, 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 ni yo tampoco.
Nie... No es posible.
Con una mandarria, con un martillo.
Dale pues. Wow.
¿Viste que es, es duro, amiga?
Eres experto.
Ella lo que se comen es esto.
Sí.
La pura almendra. No sé si quieres que la pique así completa. ¿Ah?
Sí, a ver si puede, ¿eh?
<coughs>
Qué duro. Ah, mira, pero parece como cebollín.
No, pero esa es la almendra, esa es la almendra en realidad.
Szczerze mówiąc, to to pachnie jak taka świeża, świeżo skoszona trawa. To w ogóle nie pachnie jak żaden migdał. A są takie płatki. To jest migdał. I tu lo comerías? No.
No.
Es demasiado crudo.
No, no.
Okazuje się, że zawsze jak zakładam tą koszulkę, to zdarzają się rzeczy ciekawe. A jak nie zakładam tej koszulki, to życie jest smutne, więc tak sobie myślę, że będę teraz chodzić tylko w tej koszulce.
Na prispale albo huecale.
Na przypale albo wcale.
Naxipale albo, albo sale. Pero ¿por qué?
<laughs>
Wow.